Hej widzowie! Wybaczcie, że dziś nie ma odcinka z For Limits, ale po prostu ten tydzień tak mi wychodzi beznadziejnie dosyć. Ale dobrze, przejdźmy do tytułu odcinka. Co Minecraft rozdaje za darmo oraz czemu uważam, że mało kto to odebrał jeszcze. Więc przejdźmy do tego, co Minecraft rozdaje za darmo. Są to kody na odebranie płaszcza pilota Szczęśliwego Ghasta, którego możecie nałożyć na swojego skina w kreatorze postaci w Bedrock Edition. Więc dla wersji Java Edition nic to nie daje. Zatem przedstawię Wam, jak w prosty sposób to odebrać. Najpierw z linku z WhatsAppa albo w opisie tego filmu dołączacie do oficjalnego serwera Discord. Tak samo macie link do WhatsAppa. Po wejściu w link dołączacie do serwera Discord, a potem wchodzimy w kolejny link, który również macie w opisie, czyli na stronę gleam kropka i o. I tam zaznaczacie, żeby sprawdziło, czy wasze konto Discord jest na oficjalnym serwerze Minecraft, na Discordzie. Potem klikamy autoryzuj, ale na spokojnie, strona jest bezpieczna. Gdyby było inaczej, to Minecraft w ten sposób by nie rozdawał kodów. Po chwili autoryzacji strona daje nam kod jeden na jedno konto Discord. Ten kod, żeby odebrać nagrodę, musimy wpisać na stronie minecraft kropka net ukośnik readme. Link również do tej strony macie w opisie. W dalszej części nie będę Wam już pokazywać, ponieważ musicie się zalogować na swoje konto, a następnie potwierdzić, że odbieracie tą nagrodę. Jak widzicie, całość można zrobić w przeglądarce bez pobierania aplikacji Discorda albo WhatsAppa. Teraz wyjaśnię Wam, czemu według mnie warto odebrać to teraz, ponieważ jest tych do odebrania tylko jeden milion osiemset tysięcy kodów, ale nikt o tym jeszcze za bardzo nie wie, a akcja trwa już od dwudziestego pierwszego czerwca tego roku. A pod oficjalnym postem z tą akcją jest tylko jedenaście tysięcy reakcji. I według mnie nie zostało odebrane nawet pierwszy milion kodów. A to tylko dlatego, że mało kto o tym wie. Dlatego lepiej odebrać to teraz, zanim się skończy. Pamiętajcie również, że kody wygasają równo trzydziestego pierwszego grudnia tego roku. Dlatego najlepiej odebrać je przed grudniem. Ale dobrze, także w takim razie dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał, jak i nagroda, jaką sobie zapewne odebraliście. Obiecuję, że w przyszłym tygodniu pojawi się wyczekiwany odcinek For Limits. A teraz przy okazji wyjaśnię, czemu dzisiaj wszystko tak wyszło i dlaczego wczorajszy odcinek również pojawił się późno. Spowodowane było to tym, że ten tydzień był dla mnie bardzo ciężki i wiele prywatnych spraw mi się dzisiaj zawaliło. Niestety, czasem tak bywa, ale cóż, co do filmów, obiecuję, że następne pojawią się o porannych godzinach, w każdy piątek i sobotę. Jeśli chcecie, możecie zostawić komentarz z podziękowaniem za ten mini poradnik oraz łapkę w górę. A ja dziękuję Wam za oglądanie, do zobaczenia, mówił Miki W.